Cześć, witam Was po raz sześćdziesiąty pierwszy w podcaście Powrót Roberta kropka p l. Witam po pierwszym dniu przedsezonowych testów w Barcelonie. No i nie witam w jakichś radosnych nastrojach, bo niestety Williams w pierwszym dniu nie wziął udziału i w drugim również nie weźmie. A czy weźmie w kolejnych, to jest wielka zagadka. Niestety problemy są duże. I jak do tego doszło, że jesteśmy teraz w takiej sytuacji, gdy Ferrari ma sto siedemdziesiąt okrążeń na koncie, a Williams zero? No cóż, Williams założył sobie dość trudny i długi harmonogram prac. Oni wiedzieli, że będą na żyletki już dawno, bo po prostu te zmiany, które oni wprowadzali w samochodzie i te prace nad bolidem były czasochłonne, wymagały dużo czasu, dużo przygotowań, dużo siedzenia nad projektem, a potem nad wykonaniem tego samochodu. Williams startował z bardzo niskiej pozycji z dwa tysiące osiemnastego roku i żeby to nadgonić, po prostu musieli poświęcić więcej czasu niż inne ekipy. Więc wiedzieli, że będą walczyć do ostatnich dni, ale no, przewidywali, że uda się wszystko zgrać, że uda się złożyć bolid i będzie wszystko git. Jeszcze podczas ubiegłotygodniowej prezentacji Claire Williams mówiła, że auto mogą odpalić nawet dziś i udało się to auto odpalić w, wtedy właśnie, w poniedziałek wieczorem. Ale no, udało się odpalić silnik wraz z tymi, tym oprzyrządowaniem, natomiast no cóż, nie złożono reszty bolidu. I na etapie składania z pojedynczych części tego bolidu okazało się, że wloty powietrza do hamulców no, niezbyt pasują i nie będą spełniać swoich funkcji. Hamulce nie będą chłodzone, system będzie się przegrzewał, no i hamulce nie będą po prostu działać, a to jest no, kluczowy moment, kluczowe, e, kluczowa sprawa w samochodzie. Gdy uczę dzieci na szkółce kartingowej, to mówię, że najważniejszy to jest ten czerwony pedał z lewej strony, czyli hamulec. No i rzeczywiście bezpieczeństwo jest najważniejsze. No i teraz, cóż, niestety Williams musi mocno pracować nad tym, aby przeprojektować daną część, która nie pasuje. Nie wiemy, jak dużo to jest części, które nie pasują i nie wiemy, jak bardzo duże zmiany w innych elementach no, wynikają właśnie z tego błędu. Williams dość późno się zorientował na etapie składania i tak naprawdę musieli się cofnąć aż do początku projektowania danej części i danej sekcji samochodu, żeby móc naprawić ten błąd. Przez to to wszystko trwa tak długo i nie wiadomo, kiedy skończy się ta praca nad bolidem. Mieliśmy pierwszy termin wtorek. Wiemy, że nie uda się go dotrzymać. Drugi termin to środa, ale najwcześniej środa rano. E, czyli Claire Williams zostawia sobie furtkę, aby ewentualnie ogłosić kolejne opóźnienie. Williams liczy na to, że około środy, około południa uda się tym samochodem wyjechać. Jutro wieczorem jest zamówiony już lot, który przewiezie te najważniejsze części, e, bolid do Montmelo, do Barcelony. Oczywiście najpierw na lotnisko, potem busem do, i, i ciężarówką na tor.
Pojedyncze części już są spakowane do busów, już lecą do Montmelo, więc to jest pozytywna informacja. To są, nie są te części, które były najważniejsze, to są te części, czy z którymi był problem. To są te części, części, które pasowały, które dobrze zostały zrobione i które mogą być zamontowane. Bolid będzie w dużej części składany bezpośrednio na torze i po prostu jak się uda, to wyjeżdżają. Nie wiem, czy pamiętacie taki odcinek Top Geara, kiedy mieli złożyć Kit Cara i ścigali się ze Stigiem. To będzie mniej więcej tak samo wyglądało, tylko nie będzie tak dużo młotka w użyciu. No i teraz czekamy, po prostu czekamy, bo tyle nam pozostaje, tyle możemy my jako kibice zrobić, żeby te problemy zostały rozwiązane. Wiemy, że sytuacja Williamsa nie jest trudna i w związku z tym dla niej im się też nie opłacało wziąć starego samochodu, tak jak to robiły w przeszłości inne ekipy, i pojeździć z elementami z nowego sezonu na nowy sezon, pojeździć po prostu po torze. Jak gdyby to było zaplanowane wcześniej, gdyby oni wiedzieli jeszcze tydzień temu, że się nie wyrobią, to być może zdecydowaliby się na taką operację, przysłaliby do Barcelony stary bolid, zamontowaliby przednie i tylne skrzydło, jakoś tam coś by pozmieniali, żeby można było cokolwiek przetestować, zebrać jakiekolwiek dane. Ale z racji tego, że wyniknęło to dość późno, no to nie mieli takiej możliwości. I dzisiaj robienie tego wiązałoby się ze zbyt dużymi kosztami w stosunku do ewentualnych efektów, jakie mogły być zosta- czy zostać osiągnięte. Dlatego dziś wstawili tak trochę w pośpiechu, trochę nie wiadomo skąd, ten bolid taki pokazowy, który był podczas prezentacji, który w sobotę miał zdjęcie, był tłem dla trzech kierowców Williamsa. No i dlatego, no cóż, Williams nie zdecydował się na ten krok i chyba, chyba nie miało to by wielkiego sensu. Wiemy już, że będą zrewidowane te plany co do poszczególnych kierowców i ich jazd w Barcelonie, bo w pierwszej turze testów już nie jest przewidywany udział Nicolasa Latifiego. Nie bójcie się, on swój dzień musi dostać, bo tak jest w kontrakcie i nie sądzę, aby na szybko to zmieniali, więc po prostu będzie jechał podczas drugiej tury testów. Teraz pojadą tylko Russell, Kubica, potem Kubica, Russell. Przy czym też nie wiadomo, czy to się uda, bo jeżeli ten problem jest poważny, jeżeli tam trzeba było przeprojektować więcej części, to jest problem i to, ten problem może się zaognić i może przedłużyć całą procedurę i dopiero w przyszłym tygodniu możemy Williamsa zobaczyć. Nie ma co jednak krakać, nie ma co tak się pesymistycznie napędzać, bo po prostu musimy czekać. Musimy mieć świadomość, że jeżeli coś rzeczywiście zostało skopane, to jest to wina maksymalnie kilku procent spośród siedmiuset osób pracujących nad samochodem. Nie możemy zatem lekceważyć i tak bardzo niszczyć tej pracy, Tylu osób. Oni teraz naprawdę zapierdzielają w mega ukropie, tak żeby coś się udało zrobić. Są sfrustrowani, bo przecież to też jest coś, na czym im, im zależy. To nie jest dniówka, którą trzeba odpierdzielić, tylko to jest wspólny projekt, nad którym pracują. No i teraz, gdy jakaś niby drobna rzecz sprawia, że cały projekt jest um, nieudany, no bo tak będzie już się mówiło o tym Williamsie z racji tych opóźnień, to oni też no, mają poczucie, że e, niesprawiedliwie zostali potraktowani, więc szanujmy pracę tych pracowników Williamsa. Oczywiście no nie, Williams nie jest w idealnej sytuacji, to nie jest idealny start, ale no musimy pamiętać o tym, że to jest jeden zespół, to jest zespół, który dał Robertowi Kubicy szansę, to jest zespół, w którym on będzie startował, który ma polskiego sponsora, no i my musimy po prostu dać im kredyt zaufania, bo po prostu mamy w tym też interes, żeby ten kredyt, tego kredytu im udzielić. Więc na spokojnie póki co podchodźmy do tych wszystkich zawirowań w Williamsie. Miejmy nadzieję, że szybko uda im się z tego wyjść i że to nie będzie wpływało bardzo na całość projektu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Bo najważniejsze jest, żeby nawet jeżeli będzie trochę to gorszy bolid, czy z zapóźnieniami pewnymi historycznymi na początku sezonu dwa tysiące dziewiętnastego, to ważne, żeby on był łatwy w rozwoju, żeby to nie było tak jak w ubiegłym roku, kiedy nie wiadomo było, o co chodzi, co jest nie tak, dopiero później się zorientowano i już nie było, nie można było tak łatwo wrócić. Teraz można było wrócić, chyba to zrobiono, no i jeżeli zbudują dobrą podstawę do dalszego rozwoju, to te mm, opóźnienia będzie można dość szybko nadrobić w ciągu jednego, dwóch Grand Prix. Będą po prostu ciężej pracować i jakoś wyjdą na prostą. Tego musimy się trzymać i na to musimy mieć nadzieję. To jeszcze nie jest stracony sezon, bo dzisiaj miałem takie wrażenie, że według niektórych jak ktoś opuści jeden czy dwa dni testowe, to już jest po sezonie, można rozwiązać kontrakty i iść do domu, bo nic, nic z tego nie będzie. Nie chcę przywoływać tych przykładów, o których mówiłem czy pisałem na blogu wczoraj, czyli na przykład Red Bull dwa tysiące dziesięć, na przykład Brawn G P dwa tysiące dziewięć i Force India, które notorycznie jeździło starym bolidem lub opuszczało testy. Bo to są pozytywne przykłady tego, że niekoniecznie strata jednego czy dwóch dni, czy czterech dni testowych może musi oznaczać gorszy bolid. Przecież też nie liczymy na to, że Williams będzie walczył w tym sezonie o podia. My liczymy na to, że będą w stanie walczyć o pierwszą dziesiątkę. A to da się osiągnąć nawet z pewnymi opóźnieniami. Więc póki co nie ma powodów do lamentu czy wylewania pomyj na wszystkich w Williamsie. Wiemy, że no Paddy Lowe raczej nie spełnia w stu procentach pokładanych w nim nadziei, ale to nie może też, nie możemy też na nim wszystkiego wieszać psów i teraz wywalać go już z Williamsa, bo jeżeli jego wywalimy jeszcze z Williamsa, to tam już nie pozostanie nikt doświadczony i z ogromną wiedzą, kto by mógł ten bolid ratować. No cały czas ufamy, że Lowe, że Lowe jest tak mniej więcej ogarniętym gościem, że da radę nad tym całym projektem jeszcze czuwać i no cóż, wyratować tę sytuację, mm, która nie jest w tym sezonie już łatwa. Czekamy cały czas na rozwój sytuacji. Części lecą do Barcelony. Te najważniejsze mają zostać przetransportowane jutro. W środę około drugiej rano mają być na torze. Zaczynamy składanie. Jeżeli to się wszystko uda, to mogą to jeszcze nie być tak bardzo stracone testy. osiem lat już kibicujemy ponad Robertowi Kubicy w tym powrocie do Formuły jeden, więc te kilka dni nie zbawi nas, a musimy pamiętać o tym, że były znacznie gorsze momenty w ciągu tych ośmiu lat i wtedy się nie poddawaliśmy, więc teraz, kiedy już teoretycznie jest dobrze, kiedy Robert wrócił, też nie warto się poddawać, też nie warto odkładać naszej kibicowskiej wiary i napierdzielać w tego Williamsa, bo to po prostu niczemu nie służy. Sami się niepotrzebnie nakręcamy, a potem będą tylko kolejne frustracje z tego. No chyba że to jest taka metoda, żeby się teraz tak nakręcać negatywnie, że już po sezonie i nic z tego nie będzie, a potem mieć takie fajne zaskoczenie, że jest, udało się jednak i jakoś tam to jeździ. Może to jest metoda rzeczywiście, może w tym szaleństwie jest metoda. Taka sinusoida nam trochę wróciła, którą mieliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku. Widać, za bardzo za nią tęskniliśmy, no i cóż, jest. Ale mam nadzieję, że zaraz wszystko wyjdzie na, na prostą i to w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu. No i że zaraz będziemy się cieszyć Robertem Kubicą na torze. Na torze w Barcelonie byli już kibice, dzisiaj bardzo widoczni, świetnie się prezentowały wszystkie polskie flagi, pięknie się prezentowała sektorówka, było widać nas jako kibiców w Barcelonie i o to chodzi, żebyśmy pokazali, że cały czas tym powrotem Roberta Kubicy do Formuły jeden żyjemy. A kiedy on wróci de facto na tor, czyli już w bolidzie Williamsa, no to przekonamy się. Czekamy na kolejne wieści, wszystko będziemy śledzić na blogu, jutro też druga relacja, relacja z drugiego dnia testów. Mam nadzieję, że tylko pozytywne informacje jutro będą spływać. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia, cześć!